Witam kolejny raz dzisiaj. Tym razem zajmiemy się powtarzaniem wierszy. Mamy coś takiego jak tutaj, chcemy uzyskać coś takiego jak w tej tabelce. To znaczy, tą ilość razy chcemy powtórzyć wszystko to trzy razy. To ma być pięć razy, to ma być jedenaście, czyli tak jak widzimy trzy razy, pięć razy i tak dalej, i tak dalej. Dobrze, szybciutko do roboty. Za pomocą Power Query jest to bardzo, ale to bardzo proste. Najpierw tak, przekształcamy to albo na tabelę, albo po prostu filtrujemy, albo zakres zdefiniowany, na tym tworzymy. Obojętnie co zrobimy, będzie dobrze. Ważne, żeby Power Query mogło pobrać dane. Już sobie pobrało. W tym momencie tutaj promujemy nagłówek, czyli nagłów, pierwszy wiersz będzie nagłówka, nagłówkiem. I co musimy zrobić? Dodajemy kolumnę. Kolumna będzie z odpowiednim wpisem, mianowicie jakim? Otwieramy nawias klamrowy, co oznacza, że będziemy mieli do czynienia z listą. Wpisujemy jedynkę, dwie kropki i kolumnę repeat. Repeat jest liczbą, to będzie oznaczało jedynkę, dwie kropki i trzy w pierwszym wypadku. Prawda? Tu jest trójeczka. Zamykamy nawias klamrowy. Zobaczmy, co się stanie. Utworzyły nam się listy. Jakie? Tu kliknę z boczku, to pod spodem je zobaczymy tutaj, prawda? I element jeden, dwa, trzy. W tym elemencie będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć. Tu możecie mi Państwo wierzyć, że będzie jedenaście. Tu jak widać jest jeden. Tu jak widać są trzy elementy. Co zrobić, żeby powtórzyć wiersze? No nic takiego, wystarczy nacisnąć na to. Mamy odpowiednią ilość razy powtórzone. Ala ma kota jeden, dwa i trzy, prawda? Ola woli psa jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, prawda? Prawda. Dobrze, tą kolumnę i tą możemy sobie już usunąć. A resztę możemy załadować do arkusza i pokazać, jak to wygląda do tabeli, do istniejącego w odpowiednią komórkę. Powiedzmy, że tutaj mamy powtórzone tak, jak chcieliśmy. Może jeszcze zróbmy coś takiego. Zmieńmy tutaj ten na dwa tylko i odświeżę. Odśwież. Prawda? Jacek Placek na oleju dwa razy. To, co miało być raz, też jest tylko raz. Dziękuję.